Mam rozwiązać równanie wykładnicze, więc pierwszą czynność, jaką powinienem zrobić, to pomyśleć, czy mogę liczby 32 i 1 druga przedstawić jako potęgę jakiejś liczby. 32 i 1 druga. 32 i 1 druga, no to aż prosi się zapisać to jako potęgę liczby 2. 32 to jest przecież 2 do której? 2 razy 2 4, razy 2 8, razy 2 16, razy 2 32. Więc to jest inaczej 2 do piątej. I to 2 do piątej było podniesione jeszcze tutaj w pierwiastku. I do potęgi jakiej? 3x minus 5 równa się 0,5, inaczej 1 druga. 1 druga, 1 druga, jak pamiętacie, to jest inaczej przecież 2 do której? Do minus pierwszej, czyli zamiast 0,5 zapiszę 2 do minus pierwszej i ta 1 druga była do jakiej potęgi? 2x odjąć 7. Dobrze. Już w podstawie mam dwójkę, ale jeszcze nie do końca jestem zadowolony, bo tutaj widzę pierwiastek. Dobra, 2 do piątej było i z tego był pierwiastek. Czyli pierwiastek to inaczej do której potęgi? Do potęgi 1 drugiej, bo to jest pierwiastek zwykły kwadratowy. I to wszystko było jeszcze podniesione do jakiej potęgi? 3x minus 5. A co mam z prawej strony? Mam podstawę dwójkę. Co robi ta minus jedynka? No to jest potęga potęgi, więc minus jedynka pomnoży mi ten nawias. Będzie do minus 2x dodać 7. Świetnie. Prawa strona jest załatwiona. Lewa strona, co my tutaj mamy? No mamy tu w środku potęgę potęgi. Tutaj. No więc będę miał tak. 2. Piątka mnoży jedną drugą, czyli będzie do 5 drugich. I to jeszcze wszystko było do 3x odjąć 5. A tu już mamy potęgę liczby 2 i tu wykładnik minus 2x dodać 7. Jesteśmy coraz bliżej. Z lewej strony cóż my tutaj mamy? No też jest to potęga potęgi. 5 drugich mnoży mi ten nawias w takim układzie. 2 do potęgi.
5 drugich razy 3x to mogę zapisać 15 drugich x, odjąć 5 drugich razy 5, 25 drugich, to jest 2 do potęgi minus 2x dodać 7. Podstawy są te same, więc żeby lewa strona była równa prawej stronie, wykładniki muszą być takie same. W takim razie porównam te wykładniki. 15 drugich x odjąć 25 drugich musi być równe minus 2x dodać 7. Pojawiło mi się równanie. Muszę umiejętnie je rozwiązać. Mam tutaj ułamki, obie strony pomnożę sobie przez 2. 15x odjąć 25 będzie równe minus 4x dodać 14. Łatwe równanie liniowe, niewiadome na lewą, wiadome na prawą. W takim razie 25 dodać 14 i dodajmy do siebie. To będę miał 19x równa się ile? 39. Obie strony podzielę przez 19. X to jest 39 dziewiętnastych. W takim razie ile razy 19 mieści się w 39? No, 2 razy 19 to jest nie mniej, nie więcej jak 38, więc to będą 2 całe i 1 dziewiętnasta. W takim razie okazuje się, że rozwiązaliśmy nasze zadanie. Jest jedno rozwiązanie i rozwiązaniem jest liczba 2 i 1 dziewiętnasta. Udzielimy odpowiedź do naszego zadania. To równanie ma jedno rozwiązanie i rozwiązaniem jest liczba 2 całości i 1 dziewiętnasta.
Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.